Hej, siemano, ludziska, z tej strony AldonaYT i jestem teraz na boisku, jak widać, bo już po zawodach, po olimpiadach. I jak widzicie, mam takie koszulki, jesteśmy razem, coś tam, coś tam, Huawei i tak dalej. I ja tutaj się wchodzi tylko z takimi czymś, bez tego w ogóle się nie wchodzi. I jak się to się ma na szyi, jak wiem mam, i w tamtory, jak się mówi, to się można wejść. Tu są jakieś karteczki w sprawie obiadu, albo sobie osiąść, wodę za darmo.
Tutaj prosimy też wolontariuszy do zdejmowania z namiotu. Tutaj już jest zabranie, dziewczyny zostaną.
I co? I jestem teraz na boisku, jak widać. I mogę pokazać was mój outfit.
A Iwona poproszę o ostatni utwór na zakończenie.
Buty New Balance, normalnie koszulka takie, Henry Sheina 20 zł, okulary za 20, wisiorek z złota, około 500 zł.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Ale jeszcze po tym kawałku.
Jest właśnie kit, superancko. I co? Mają nic lepszego. I to są te z głośników powstane, co tam są powiązane, i różne piosenki, tańce, pelinka i nie tylko, po tych olimpiadach mamy. Już skończyliśmy i mamy teraz 2 godziny dla siebie. I weszłam sobie teraz na boisko, żeby nagrać dla was odcinek. I nagrałam na TikToka i możecie zobaczyć na mojego TikToka, tak jest ok. I tutaj są piosenki powstane. Lubię te bardzo piosenki, co oni powstają. I co, jeśli się wam taki odcinek podoba, to zostawcie łapki w górę, suba na kanale z dzwoneczkiem. I to są w świetle, żeby było. Bo żeby mnie zachęcaliście do kolejnego, następnego odcinka na ten kanał, na nas, kanał Aldona YouTube, czyli Aldona YouTube. I sobie taki wisiorek ze sznurką zrobiłam takim, żeby po prostu był taki ładny. I co? Nie ma iść. Jesteśmy wolni. Nic. No i tutaj, jak widzicie, tu są jakieś tutaj bloki są. I tam do góry gdzieś można wchodzić. Po napoje, osi i tak dalej, tam możemy wejść z takimi czymś i z małymi kartkami, wtedy dostaniemy za darmo. I co na te olimpiadzie, co pojechałam, jestem teraz w Kielcach. Niedaleko Zakopanego. I przyjechaliśmy tutaj na tam poniedziałek, wtorek, środa i teraz jest czwartek, czyli na 3 dni. I dzisiaj wyjeżdżamy o 14 i w Wieluniu jestem tak przed 17.
A potem jedę do domu i jak widzicie tutaj taką koszulkę. Takiej koszulkę co miałam tu, a tutaj Huawei i tak dalej. A tutaj sobie jesteśmy razem i tak dalej. I co? Tu są te głośniki i tak dalej. Tutaj jest strzelba mocna teraz, no po prostu na tę olimpiadę szkolną i tak dalej. I tutaj takie strzelby, no tak takie. Tam jest tam budynki są różne. I wczoraj też byłam na Kielc, tam w Maku i tak dalej. Znaczy nie w Maku, tylko w KFC i mogę. I dostałam puste flaki, worek taki na przykład z KFC. I mogę tak po prostu iść w tym worku i tak dalej, mieć chustę na głowie, czy tam na ręce, jaką parasolkę. I co? Jeśli wam się takie odcinki podobają, to wiecie, co robić. Proszę państwa, moi widzowie.
I myślę, że brawami podziękujemy Igorowi i sobie nawzajem. Wielkie brawa, Igor.
I tutaj widać, tutaj ekran są ikory jakieś i tak dalej.
Dzięki, dzięki, dzięki. Kawał dobrej. O proszę, a to od Igora chyba dla nas wszystkich.
I co? No ja jestem tutaj teraz na boisku. No i za niedługo idę się z obiad. O, kanterik, bo mamy tutaj nie zakładane to od razu na miejscu, tylko kanteryki przywiezione. Kanterik, wiecie, o co chodzi? Z takie opakowania przewozą i ja w tych kanterików. Na przykład to jest dobry pomysł, by nie gotować, zamawiać sobie te kanterinki i sobie kupować. No i co? Jeżeli się wam podoba taki odcinek, bo już będę końca, to stawiajcie łapy w górę, na kanale super, na kanale z dzwoneczkiem. I co? Mój taki outfit, buty z New Balance'a takie różowe, kozurka, Katry Sein, okulary z piwko. I co? Do już kolejnego odcinka, siema, cześć i do zobaczenia, pa!